Hej, cześć, witajcie, jestem Suszyna i to jest, słuchajcie, kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy, słuchajcie, na Vertex Hubie, na trybie Skywars. I na temat krótkie sprostowanie, po prostu powracam na YouTube'a, ponieważ no, mam swoje powody, żeby powrócić, więc no, powracam po prostu. Bo to była decyzja taka, no, podjęta niby dobrze, niby tego, ale jednak brakuje mi was, więc postanowiłem, żeby się dalej z wami, w sensie, no, mieć jakiś kontakt, to nagrywać dalej, tak, więc no. Słuchajcie, jesteśmy właśnie na pierwszej arence, jak widzicie, po dosyć długiej przerwie nagrywam, to nic, że ten odcinek nagrywam piąty raz, ale to jest mało ważne w tym momencie, ponieważ słuchajcie, ja tu mam w ogóle perłę i kruchy dotyk, więc słuchajcie, jestem mistrzem tej gry. Oczywiście wiadomo, idę od razu na środek, coś będę męczył. Jestem mistrzem tej gry. Dobra, po prostu poprzednią arenę pozostawię bez komentarza, ponieważ no, pozostawię ją bez komentarza, tak będzie o wiele lepiej. Więc no, pozostawię poprzednią arenę po prostu bez komentarza, tak jak mówiłem. Więc mamy tutaj w ogóle itemy. Oczywiście wszystko kradniemy, bo jesteśmy takimi typowymi człowiekami, w sensie nubami, ale ja już myślałem, że spadnę takie już normalnie na skraju przepaści, już takie mowę pożegnalną normalnie wymyślałem, nie? Ja tu, słuchajcie, idę w ogóle. Tu mam kolejną skrzynkę, oczywiście w niej nie ma nic wartościowego dla mnie, co by się przydało do takiego do życia na przykład, nie? Oczywiście sobie wezmę, słuchajcie, nie wiem, na przykład skromny oddech, bo skromny oddech jest dosyć fajny. Szerszeń, słuchajcie, jestem wygrywem. Szerszeń, dobra. Mordo, co ty tu lecisz? O ty, kartofelku mój. I na hita. I na strzała. O ty. Poczekaj, idę tego typa dobić. O, Jezus Maria Pink. Jezus Maria. Ła! Co jest? A ty jakim prawem ty mnie w ogóle bijesz, typie? Papa, dobranoc. O Jezus Maria, musiał mnie te dno musiał dobić, bo czemu by nie? Bo czemu by nie? Serio? Serio? Ale serio, serio tak. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na kolejnej arence, tym razem to jest to tartak. Także, no tutaj słuchajcie. Także tutaj, słuchajcie, jest to bardzo dobrze rozwinięte. W ogóle do mnie koleżanka napisała tak, że życzcie mi powodzenia. Znaczy się, nie, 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 to nie to. Powodzenia też mi możecie życzyć, ale to w ogóle. Mamy, słuchajcie, diamentową chestplate. Czemu powiedziałem chestplate zamiast klaty? Tego nie wiem, ponieważ jestem bardzo IQ człowiek. I tutaj właśnie tego typa tak, o, dobijamy, słuchajcie, a ten typ się o ty, o ty, o, dobra, słuchajcie, umarł, nie przeżył, umarnął, umarło mu się trochę.
Nie wiem, się go czepiał, wiadomo, bo ja się niestety ludzi nie czepiam, ale ja wiem, że zaraz przyjdzie do nas jakieś dno i będzie problem, bo nas zabije, a my go nie ubijemy, więc ja jestem, słuchajcie, tutaj przygotowany, już się tutaj dozbrajanie robię normalnie. Tamten człowiek w ogóle tutaj, on sobie wyobraża za dużo po prostu, on ma za dużo wyobraźni, ta morda nasza. Uwielbiona, uwielbiam cię po prostu, wiesz, uwielbiam cię, kolego, uwielbiam cię, mój przyjacielu, uwielbiam cię, moja psia psi, psia psi, psia psi, psia psi, chodź się klepać, psia psi, ja cię muszę ubić, Jezus Maria, double killer robię, ja, słuchajcie, ja dzisiaj powalony jestem, nie? Mówię, że jestem psychik człowiek, dobra. Wiadomo, to się bardziej mi opłaca, tutaj sztylet piromana nie miał ten frajer nic ciekawego. Także oczywiście, słuchajcie, idziemy, słuchajcie, wyeliminować człowieka, który żyje i jest tam. O ty mordo, sam do nas idziesz. Ty Dominika na poziomie pierwszym. Klepiemy ją, w sensie go albo nie wiem, ją, albo ją, albo go, albo w ogóle człowieka, kogoś jakiegoś tutaj randoma. On w ogóle chce się ze mną klepać. Oczywiście wejdź mordo do dziurki, wejdź. Ty masz jakąś szybką regenkę bardzo, bardzo mi się to zaczyna nie podobać, bardzo mi się to naprawdę, ja go na dystans próbuję tutaj utrzymać. Ja go tutaj spróbuję na dystans, ja go tutaj na dystans, albo nie na dystans. Jednak, słuchajcie, nie ma szans, nie poddaje się, walczy ze mną, dziko. Wygrałem! LOL! Jak ja jestem bardzo inteligentny dzisiaj, naprawdę, bez kitu. Słuchajcie, ja tu wygrałem, a rękę. Ja tam nie wiem, co ode mnie chcecie, a słuchajcie, rękę wygrałem, więc ja jestem bardzo radosny człowiek, nie? Oczywiście, no, także słuchajcie, ja się będę z wami żegnał, to był taki krótki odcinek, ale dosyć wartościowy, ponieważ zrobiłem wina, więc no, bardzo się opłaca ten odcinek, naprawdę ten odcinek się bardzo opłacał. W ogóle tu jakiś typ idzie za mną, ja się go trochę boję, bo tu jakiś ja... Nie wiem, nie znam tego typa, kojarzę w sensie, ale nie wiem, kto to jest, więc no. Także wam dziękuję za oglądanie, widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. To by było na tyle w dzisiejszym nagrywkach. Ja się z wami żegnam. Ogólnie przepraszam za jakiś pewien błąd, bo może się błąd pewien pojawić w odcinku, tego nie wiem. Ale no, ja wam dziękuję, więc widzimy się w następnym odcinku. Nara.